Siemaneczko, z tej strony Vazz i dzisiaj wam pokażę, znaczy to będzie poradnik taki, jak grać na najnowszej wersji Unturned. To tak, przechodzimy do Steama. Niech się załaduje, dobrze. Wchodzimy w bibliotekę, gry, klikamy na Unturned, ja już tu sobie wziąłem, klikamy na Unturned, prawym przyciskiem myszy, właściwości, beta i muszę tutaj na chwilę zmienić, bo ja mam już wpisane, a więc tak, wpisujemy tu kod taki jak tutaj jest wyświetlony, tutaj ten, na ekranie się wyświetli, klikamy sprawdź kod, kod jest poprawny, klikamy tutaj, pierw i klikamy zamknij. No i teraz będzie mi się aktualizować, chwileczkę. Dobrze, powinno wam się zaktualizować 50 MB i zobaczymy, przejdziemy do gry, czy się załadowała dobrze. No, to chwilkę jeszcze poczekamy. O, jak widzimy 3.4.9.1 wersja, wszystko jest dobrze. Widzimy się w kolejnym odcinku, nie wiem, odcinka czy czegoś. Mam zamiar wrzucić Far Cry'a, już mam tego nagranego. A więc subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Cześć.